Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się troszeczkę jakby modernizacją budyneczku, a mianowicie jego częścią, a jeszcze dokładniej tym oto kojcem. Po prostu wywalamy te, te stare kraty. Zobaczcie, jak to już jest wszystko przegnite. Yy, wszystko to wyrzucimy. Wodę oczywiście będę musiał też jakoś przerobić. To też wszystko, zobaczcie, wszyściutko już lata. Więc nie ma to się za bardzo na czym trzymać. Te słupeczki, ten akurat jest jeszcze dobry, ale ten już też jest podgnity na dole. Także tuczniki, widzicie jak to lata? Tuczniki mogłyby go yy, inaczej. Następnej grupy świń mógłby po prostu ten kojec nie wytrzymać. Więc, yy, więc postanowiłem go leciutko tutaj zmodernizować. Tak. Yy, no i zakupiłem już deski. Byłem akurat yy, po drodze w, yy, w stronę Gdańska i zakupiłem dwa karmiki oraz, yy, oraz kilka desek, no i wszystkie, wszystkie wypórki potrzebne do tego, by, yy, by taki kojec zmontować, no, w troszkę lepszej yy, technologii, tak? Wszystkie tutaj niezbędne kołeczki oraz podkładki, śrubki, wszystko oczywiście nie rdzewka, wszystko mam. Także tylko co mi pozostaje, wziąć się za robotę, yy, no i tyle. Wydaje mi się, że uda mi się, no wydaje mi się, zobrazuję dla was pracę, którą dzisiaj będę wykonywał. No i, no i co, biorę się do roboty. Kojec jest pusty, ponieważ wczoraj była odstawa tuczników i no zobaczcie, to jest wszystko pozżerane. Szkoda tego ruszać w ogóle, bo to może się stać nieszczęście. I wczoraj właśnie była odstawa tuczników, yy, zabrali piętnaście sztuk, pojechały do olewnika. Jeszcze co prawda rozliczenia nie mam, dzisiaj będę miał, na pewno się z wami dzisiaj podzielę tym. Yy, I znaczy dzisiaj. Film pewnie powstanie troszeczkę później, yy, ale na pewno o tym będziecie wiedzieli. Także do dzieła i do usłyszenia wkrótce.
Kurwa, już narobił.
No i słuchajcie, mamy już koniec tutaj e, wszelakich prac. E, no i co? Tak to się wszystko prezentuje. Tu przy, przykręciliśmy tylko na trzy śrubki, tak żeby ewentualnie e, żadna świnka tam nosem nie podniosła tego. Tu jest przymocowany do karmika. E, słuchajcie, na dwie śrubeczki tylko. Się strasznie ciemno. Praktycznie dwa dni żeśmy z tym walczyli, wiecie, zawsze gdzieś coś po drodze wyskoczy. Yy, już jest, już jest i tak ciemno w chlewni. Światło mamy do pomycia. Yy, no ale tak to, tak to się prezentuje. I tutaj taka, wiecie, prowizorka jak na razie, bo mam zamiar całą wodę przerobić. Tu mamy główną rurę zasilającą. No i chciałem ją po prostu po ścianie dookoła puścić. Yy, no, no i tyle, no co tu więcej tam yy, biadolić o tej rurze nie ma co, ona już swoje, że tak powiem, wysłużyła. Yy, No i jej czasy świetności się skończyły. Co chwilę widzicie, tutaj wymieniamy tutaj odcinek od razu, bo ta rurka też już się do niczego nie dawała, nie nadawała. Tak samo i tutaj y, też wymieniałem, odtąd idzie już też P P. Słuchajcie, no tu jeszcze stara, y, stara y, ocynkowa jakoś się trzyma. No ta też, ale to jest wszystko, słuchajcie, jak na, jak na razie, jak y, tak na słowo honoru i to po prostu będę tą wodę cały, całą przerabiał, tak? Ale to jeszcze, jeszcze chwileczkę. A tutaj te wężyki wszystkie stare wykorzystaliśmy. Yy, tu założone jest yy, poidełko yy, plus dwa przy karmiku, także spokojnie to im starczy. Tak jak mówię, tutaj przerobiłem też, o, tu jeszcze uchwyt muszę dorobić, bo lata. Nie mam niestety takiego uchwytu. <clears throat> Wygrodzenia, yy, jak umieliśmy, tak zrobiliśmy. Wiadomo, <clears throat> gdzieś coś zawsze mogłoby być zawsze lepiej, ale yy, najważniejsze, podnosi się, zamyka, reszta jest yy, nieistotna. I to cały, cały interes yy, tego wszystkiego, tak to wygląda. Yy, pod postem, yy, który umieściłem na społeczności na YouTubie, yy, widziałem, że były komentarze różne, czy dlaczego, dlaczego inwestuję w dobie <laughs> A S F-u. No, A S F był, znaczy przyszedł, jest, będzie, no i kiedyś pójdzie, tak? Wiadomo, tak jak z innymi chorobami było, tak i z tym yy, też trzeba po prostu to przeżyć. <clears throat> Innego wyjścia nie ma. Póki co hoduję, mamy u nas obecnie żółtą strefę, ale jakoś, jakoś to, yy, jakoś to będzie na razie, tak? No, jestem związany i kredytowo z modernizacją swojego budynku oraz yy, umowowo z, w sumie to też z bankiem, ale jak i z agencją yy, restrukturyzacji oczywiście i modernizacji rolnictwa. No i co, chłopaki, nic tu więcej nie będę yy, opowiadał. Yy, sami widzieliście, jak to się mniej więcej odbywało, co mogłem, to zobrazowałem. No i tyle. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Yy, pozdrawiam was wszystkich. Pozdrawiam was wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.